Wstrząsające znaki i symbole podczas pogrzebu papieża Benedykta XVI. Dzisiaj przedstawię szokujące zdarzenia, które miały miejsce, symbolikę, znaczenie praktycznie tych symboli, a w tle tajemnica fatimska, nieprawdopodobne rzeczy. No właśnie, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat mistycznego pogrzebu papieża Benedykta XVI i też symboliki znaków, które pojawiły się podczas tego pogrzebu. Jest to oczywiście moja interpretacja dosyć swobodna, tak? Każdy może sobie to interpretować w taki sposób, jak chce. Ja to też interpretuję w kontekście przepowiedni, jeśli chodzi o tajemnicę fatimską, gdzie praktycznie papież Benedykt XVI znał dokładnie całą tą tajemnicę fatimską i parę osób praktycznie z jego otoczenia. Co ciekawe, to też ma potwierdzenie podczas tego pogrzebu, to co mówiłem na jednym z tych filmików, ale powoli, powoli praktycznie do tego jeszcze dojdę. No i właśnie, podczas tego pogrzebu pojawiło się wiele takich symbolicznych znaków, symboli, zresztą możecie pisać w komentarzach na temat innych symboli, które wy na przykład odczytaliście, widzieliście podczas tego pogrzebu. Ja tylko wymienię kilka z nich, być może jeszcze nagram kolejny filmik na ten temat. Natomiast zacznijmy tutaj od tego, tak, jeśli chodzi o papieża, w ogóle po prostu sam moment śmierci. Papież zmarł w ostatni dzień praktycznie 2022 roku, 31 grudnia, podany był komunikat, że o 9:34 rano. Kurczę, jakie to jest nieprawdopodobne, tak, gdzie papież Jan Paweł II święty zmarł o 21:37, czyli mniej więcej ta sama godzina, tylko tutaj w przypadku papieża Franciszka jest to, papieża Benedykta oczywiście, tak, jest to po prostu rano, natomiast papież Jan Paweł II to był wieczór. No a przecież papież Benedykt XVI to podczas jego praktycznie, znaczy jak był papieżem, tak, właśnie Jan Paweł II został wyniesiony jako święty, tak, tutaj na ołtarz jako święty. No i teraz kolejna sprawa to jest taka, że dziwne okoliczności, jeśli chodzi o pogodę. Była mgła podczas po prostu pogrzebu papieża Benedykta, potem pojawiło się słońce. No, mgła no to jest rzecz praktycznie normalna, chociaż w Rzymie tak często, w Watykanie tak często po prostu ta mgła się nie pojawia. Natomiast tak, była mgła, potem po prostu ta mgła znikła. W momencie, kiedy praktycznie tutaj tak trumna z papieżem była wnoszona, tak, na ten plac Świętego Piotra, to nagle po prostu kopuła wyjawiła się spod mgły. Później, jak miała miejsce po prostu ta ceremonia, znowu nad tą kopułą pojawiła się mgła. Dziwne zachowanie było też ptaków, tak? Chociaż no to może ktoś powiedzieć, że to jest kwestia przypadkowa, albo to jest nadinterpretacja, a więc pojawiły się dwa kruki, które praktycznie latały bardzo nisko nad wiernymi, nad też duchownymi, a potem pojawił się jeden kruk, który prawie że zaczepiał tutaj tak, wiernych. No można powiedzieć, że to jest rzecz po prostu przypadkowa. Z drugiej strony też pamiętać trzeba, że no, ptaki raczej boją się ludzi. Wytłumaczenie do tej sytuacji może być to, że no przecież tam mają miejsce praktycznie audiencje co tydzień, tak, na placu Świętego Piotra, więc te ptaki niejako mogą być przyzwyczajone do tego tłumu, one mogą się nie obawiać. No, aczkolwiek no taka jest moja interpretacja, tak, że po prostu pojawiły się dwa ptaki, kruki praktycznie czarne, co też mogłoby być symboliczne, tak, kruki praktycznie czarne i ten ptak, który po prostu miał zaczepiać tutaj tych, miał bardzo blisko latać praktycznie nad po prostu tutaj ludźmi, którzy zgromadzili się na tym placu, tak. Kolejna sprawa tutaj właśnie, że pojawiło się w pewnym momencie słońce podczas tego pogrzebu, podczas po prostu tej uroczystości. Pojawił się też krzyż po prostu, tak, który było widać w tym blask praktycznie słońca w tym krzyżu, tak, co mogłoby symbolizować właśnie, że jeśli chodzi o tą mgłę, to ciało praktycznie trafia do nieba, trafia praktycznie do Boga, krzyż po prostu świecący się w słońcu, że po prostu dalej wiara jest silna, mocna, tak, pomimo tego, że no, jest odpływ tutaj wiernych, jeśli chodzi o Kościół katolicki, że może ona po prostu przeżywać swoje wzloty i upadki, może mieć po prostu różne kryzysy. Następnie ciekawe tutaj też jest zachowanie osobistego sekretarza George'a Gänsweina, tak, nie chcę pomylić jego tutaj nazwiska, źle wymówić. On w ogóle po prostu tak, no to był osobisty sekretarz, bardzo oddany, nieprawdopodobnie po prostu oddany człowiek, tutaj widać było podczas tego ceremoniału. Ja już słyszałem o nim wcześniej, tak? I moim zdaniem on jest właśnie w gronie tych ludzi, którzy znają tą tajemnicę fatimską praktycznie tak całą w 100%, bo mówiłem o tym na jednym z filmików, że jeśli chodzi o tą tajemnicę fatimską, część z niej po prostu została upubliczniona, potem część jeszcze kolejna została upubliczniona po roku 2000, ale wydaje mi się, że w 100% nie została ona po prostu przedstawiona do opinii publicznej. Kilka osób, jeśli chodzi o Kościół katolicki, tak w Watykanie praktycznie ma tą wiedzę. Moim zdaniem przedstawiają, że to byłaby grupa około 8 ludzi i to ma pewne potwierdzenie, bo zaraz po prostu tego, znaczy potwierdzenie, tak, można snuć takie domysły nawet na podstawie tego pogrzebu.
No i teraz tak, właśnie ten osobisty sekretarz, on w ogóle podczas po prostu tego, jak ciało papieża Benedykta XVI zostało wystawione, tak na początku ono znajdowało się w klasztorze, potem zostało przeniesione do bazyliki, on pocałował tutaj rękę papieża. Oczywiście no jest to gest tak, lojalności, szacunku, natomiast z drugiej strony dzisiaj żyjemy w czasie praktycznie COVID-u, tak, a więc przestrzegania tych rygorów, tak. Mogłoby to być dzisiaj interpretowane źle, tak, że to po prostu jest za duży nadwyraz praktycznie, tak, praktycznie wyraz takiej lojalności. No i też gdzie po prostu te są te zasady takie, można powiedzieć tutaj tak, jakby sanepidu, bezpieczeństwa i tak dalej, jeszcze w tych czasach, w których żyjemy. No ale tu nie chodzi o to, żeby się czepiać, tak, tylko też taki praktycznie wymowny tutaj gest, tak? Nie wiem, czy to miało miejsce przy okazji po prostu na przykład pogrzebu papieża Jana Pawła II. No tam też po prostu był składany hołd, ale żeby było takie osobiste oddanie, no tam w tamtym przypadku to był kardynał Dziwisz, tak? Nie wiem, czy kardynał Dziwisz pocałował tutaj na przykład rękę papieża Jana Pawła II. No ale okej, no ale to jest wymowny praktycznie gest. Później też pocałował ten sekretarz generalny trumnę podczas tego ceremonii tego pogrzebu. Zresztą on też odprowadzał do samego końca praktycznie ciało, tą trumnę, jak była ona składana praktycznie tutaj w podziemiach tej Watykanu. I z tym też jest związana ciekawa sprawa, a mianowicie w momencie, kiedy po prostu odbywał się cały ten ceremoniał tego pogrzebu, także po prostu w podziemiach, tak już dla węższej grupy duchownych, to można na nagraniach zobaczyć cały ten ceremoniał, tak, trumna po prostu jest przywożona, są pieczęcie zalakowana w trumnie ocynkowanej, później jeszcze po prostu tak po prostu przyłożona takaś deska, tak, czy jak to tam się mówi, następnie złożone to w podziemiach. Natomiast można zobaczyć na nagraniu, że tam się podczas tego jest dużo po prostu duchownych, ale nie aż tak dużo, jak już podczas tej po prostu ceremonii na placu Świętego Piotra. Wiadomo, że nie wszyscy by się tam pomieścili, aczkolwiek można zobaczyć, że tam jeszcze po prostu sporo ludzi mogłoby wejść do tego podziemia. Ja wiem, że to była ceremonia kameralna, mała liczba po prostu ludzi i tak dalej, ale spokojnie tam, nawet bym powiedział w ten sposób, że tych polityków, tych dygnitarzy takich politycznych było pół na pół z duchownymi, tak? I co ciekawe, jak się popatrzy praktycznie tam na tych duchownych najwyższych rangą, to było 4 kardynałów, tak, w czerwonych praktycznie tutaj sutannach, czy jak to się mówi, tak, tych szatach, a także po prostu papież obecny, czyli papież Franciszek. Co mogłoby właśnie wskazywać, tak ja to mówiłem na jednym z filmików, oczywiście jest to moja teoria, że 8 osób, praktycznie maksymalnie do 10 osób może znać tę tajemnicę fatimską, tak, no i właśnie z tych 8 praktycznie osób, te 4, te 5 osób praktycznie To tam siedzieli praktycznie, tak? To była grupa 4 kardynałów plus papież i jeszcze do tego dochodzi ten sekretarz praktycznie tutaj, jeżeli to, bo nie wiadomo, czy on tam siedział, ja go nie widziałem, czy to on tam siedział, czy po prostu był z boku, to tam było pewnie z tych 6 osób, które mogły znać tą całkowicie treść tej tajemnicy fatimskiej. Kolejna sprawa to jest to, że podczas tego pogrzebu na placu Świętego Piotra było dużo ludzi, ale nie było po prostu, można byłoby przyjąć taką terminologię jak z koncertu czy z jakiegoś meczu na piłki nożnej, nie był pełen komplet widzów, tak? A więc ten plac Świętego Piotra nie pękał w szwach, można byłoby powiedzieć. No ktoś powie, no może względy bezpieczeństwa, a może to nie taki termin był, tak, początek roku i tak dalej, ludzie po prostu nie przyjechali i tak dalej. No dobrze, ale to jest niecodzienne zdarzenie. Wiele ludzi po prostu przyjechało z całego świata, żeby w tym uczestniczyć, po prostu brać w tym udział, bo jest to rzecz po prostu no, niecodzienna, być może dla niektórych tylko raz w ciągu ich życia. Więc na pewno było to dziwne, że było tak mało katolików, żeby mogli zapełnić plac Świętego Piotra podczas tak ważnej uroczystości, gdzie podczas innych uroczystości ten plac Świętego dziwne, tak? Aczkolwiek być może to było podyktowane jakimiś względami bezpieczeństwa, może po prostu, no nie wiem, ale na pewno to jest dziwne, tak? Moim zdaniem powinny w tym uczestniczyć tłumy, tak że po prostu ten plac Świętego Piotra powinien pękać w szwach, no tak nie było. Kolejna sprawa bardzo symboliczna, a więc trumnę tutaj z papieżem niosło 12 mężczyzn, co można zobaczyć na nagraniach, co mogłoby symbolizować właśnie 12 apostołów. Co prawda tam było 13 mężczyzn, ale jeden był takim po prostu jakby ich pilotem, można byłoby powiedzieć brzydko, tak? A 12 praktycznie niosło tak tą trumnę, transportowało tą trumnę. Jeden im po prostu przewodniczył, a 12 praktycznie ich po prostu tych mężczyzn niosło tą trumnę. To byli jacyś zwykli pewnie pracownicy, tak, porządkowi jacyś po prostu, nie byli duchowni, to byli jacyś cywilni, no ale to jest symboliczne, tak, bo może symbolizować 12 apostołów, tak, którzy właśnie niosą tą trumnę z papieżem Benedyktem, tak. Więc tutaj na pewno dziwne te okoliczności, jeśli chodzi o pogrzeb, pogodowe, tak, okoliczności, które miały miejsce. Pojawił się też po prostu tutaj napis, czy transparent z napisem Santo Subito, czyli święty natychmiast, tak. No co ciekawe, jak się patrzyło na ten plac Świętego Piotra, to tam nie było żadnych napisów, tylko był ten jeden tylko napis Santo Subito. Wiadomo, że po śmierci papieża Jana Pawła II też taki napis się pojawił, ale takich napisów było zdecydowanie więcej. Czy zatem nie było to po prostu symboliczne? Niektórzy mówią w ten sposób, że jakby w ten sposób był to gest ze strony papieża Jana Pawła II, który wstawił się praktycznie, tak, mistycznie oczywiście traktując to wszystko, za światów, za papieżem tutaj Franciszkiem, który go tak wyświęcił na błogosławionego, na świętego, przepraszam, i właśnie jako taki gest, no nie jest powiedziane, czy rzeczywiście po prostu papież Franciszek zostanie uznany świętym, czy też nie, Benedykt, przepraszam, tak, no bo mylę po prostu cały czas, papież Benedykt, czy zostanie uznany jako święty. Natomiast być może to był właśnie gest ze strony tak po prostu, że ci ludzie stworzyli ten transparent, być może zostali natchnieni właśnie przez Jana Pawła II jako gest po prostu tak zrewanżowania się, można by powiedzieć, ale no, czy zasługuje na to, żeby być święty, to już jest inna sprawa, tam po prostu będzie całe po prostu pewnie tutaj dochodzenie i tak dalej, tak, to jest, musi być przeprowadzona cała procedura, tak. Natomiast niewątpliwie taki po prostu transparent się pojawił, tak, jako jedyny spośród tego tłumu, który się tam znajdował. Czy powinien zostać święty, czy też nie, to już po prostu to Kościół to po prostu uzna za słuszne. Natomiast przypomnę tak, że papież Franciszek, Benedykt, przepraszam, był na czele Kongregacji do Spraw Nauki i Wiary, która zajmowała się badaniem m.in. tajemnicy fatimskiej, co praktycznie zawiera ta tajemnica fatimska. No i tam były na przykład informacje dotyczące właśnie zamachu na Jana Pawła II w latach 80., to co dokonał Ali Akcze, tak? Zobaczmy sobie też bardzo symboliczną sprawę, że papież tutaj Benedykt XVI rezygnuje z funkcji papieża w 2013 roku w lutym, natomiast umiera on przed 2023 rokiem, w ostatni dzień 2022 roku. Czy zatem coś było zawarte w tej tajemnicy fatimskiej, gdzie po prostu niepokojąca była cyfra 3? Trzeba pamiętać, że nie zawsze jakby przepowiednia, może też być kwestia mylna w odczytaniu praktycznie przepowiedni, tak, na dany rok. Być może tutaj przepowiednia dotyczyła 2023 roku, tak, a na przykład tutaj papież Benedykt jak wtedy po prostu podał się do dymisji, czy abdykował, no abdykuje to król, tak, przeszedł na emeryturę jako papież, może obawiał się czegoś względem tej tajemnicy fatimskiej, że chciał zmienić oblicze biegu świata. Natomiast, no tak jak mówię, mogłaby się pojawić tam, wkraść się tam praktycznie w błąd, że on obawiał się jakby daty, gdzie wystąpi liczba cyfr, liczba 3 na końcu, tak? Czyli myślał, że to będzie 2013 rok, okazało się, że to był 2023 rok, tak? No wiadomo, przecież nie zmarł po prostu dlatego, że powiedział, że tego dnia i dnia ma umrzeć, tak? Ale mogło to być po prostu jakby w podświadomie u niego. No i na przykład być może po prostu było coś, co na przykład będzie strasznego na świecie, jakaś wojna totalna, użycie broni nuklearnej w 2023 roku, na przykład, tak? A papież jak odczytywał tą tajemnicę fatimską, to była to na przykład data 2013 roku, a być może to zostało źle spisane, no bo wiadomo, że po prostu te cyfry, tak, jeśli chodzi o wymowę w języku włoskim 23 na 13, jeśli chodzi o końcówkę daty, mogłyby być one po prostu tutaj tak źle spisane i to mogło w jakiś sposób wpłynąć. Aczkolwiek, no to jest taka swobodna interpretacja, nie mamy na to żadnych praktycznie tutaj dowodów. Nie ma na to praktycznie tutaj żadnych dowodów, no bo te informacje, które się pojawiły, to wtedy była, że on ma zły stan zdrowia, papież, No i że ten stan zdrowia mu nie pozwala jakby kontynuować, pełnić funkcji posługi jako papieża, chociaż no, żył przecież jeszcze ponad 10 lat później. Oczywiście ja nikomu nie zabieram, niech każdy żyje jak najdłużej, tak? Natomiast wydawało się w tamtym czasie, kiedy on przechodził na emeryturę, o kurczę, a jego stan pewnie jest ciężki, być może będzie żył góra rok, 2 lata, tak? A żył 10 lat. To dobrze, tak? No, mógłby żyć jeszcze dłużej, tak? Tylko sam fakt po prostu, że wydawało się, że jak on abdykował, że być może coś będzie nie tak, tak? Wiemy o tym, że przecież papież no, zmarł tutaj, miał ten zanik chyba boczny, tak? Mięśni, chorobę praktycznie postępującą. No ale wtedy takiej choroby nie miał zdiagnozowanej, z tego co ja się praktycznie orientuję. Pojawiła się też pewna teoria spiskowa w związku z tym pogrzebem. Ona nie ma, znaczy może mieć po prostu związek, czy też nie mówię to jako teoria spiskowa, że podczas tego po prostu pogrzebu jest cały ten ceremoniał, tak, a więc są te pieczęcie, lakowanie praktycznie tej trumny, trumna ocynkowana, pogrzeb po prostu na placu Świętego Piotra. I też jest praktycznie tutaj sytuacja, gdzie była biały, jakby tutaj, nie wiem, białe płótno składane na twarzy praktycznie papieża, tak, i też po prostu podczas tego ceremoniału była wkładane praktycznie pewne dokumenty, tam kardynał tego dokonywał, wkładał pewne dokumenty do trumny. No to są tam dokumenty pewnie związane z po prostu tutaj pontyfikatem papieża, z kościołem. Natomiast teoria spiskowa, która się pojawiła, że właśnie wśród tych dokumentów, które zostały złożone do trumny, miałaby znajdować się pełna treść tajemnicy fatimskiej. Ja mówię, ja to traktuję jako bardziej teorię spiskową, aczkolwiek no, przedstawiam to jako formę po prostu ciekawości. Wiadomo, że tutaj zaraz się pojawią teolodzy, tak, czy po prostu duchowni, którzy powiedzą, nie, tam są dokumenty przedstawiające tam, nie wiem, pontyfika, czy sytuację kościoła i tak dalej, nie ma to nic wspólnego. Mówię, jakby zwolennicy teorii spiskowej powiedzieli, że oprócz tego znalazła się tam też pełna treść tajemnicy fatimskiej, tak, że po prostu to tajemnicę zna kilka osób, także dosłownie i w przenośni po prostu tą tajemnicę fatimską papież zabiera do grobu. Aczkolwiek to mówię, nie ma na to żadnych dowodów, potwierdzenia, traktuję to bardziej jako teorię spiskową. Można było to zobaczyć. Podobny ceremoniał ma miejsce także w przypadku innych papieży, zresztą ten po prostu ceremoniał się nie zmienia od lat, tak? Ciało ze zmarłym papieżem wystawiane jest na widok publiczny, ludzie po prostu przychodzą, wierni opłakują, składają hołd. Później po prostu to jest składane do, ta po prostu trumna, potem jest po prostu tutaj trumna ocynkowana, potem znajduje się to w katakumbach, w podziemiach Watykanu, cały ten ceremoniał na placu Świętego Piotra, ten ceremoniał nie jest praktycznie zmieniony od lat. Natomiast no niewątpliwie, ja to wielokrotnie przedstawiałem na moim kanale, Papież tutaj właśnie, papież praktycznie Benedykt XVI miał pełną wiedzę dotyczącą tajemnicy fatimskiej, tak? Dotyczącą praktycznie tutaj tajemnicy fatimskiej. Być może w niej było coś zawarte takiego strasznego, że on właśnie podał się do dymisji, abdykował czy zrezygnował z funkcji z papieża, bo być może w ten sposób chciał wpłynąć na zmianę losów świata, a być może to było tak strasznego, że nie chciał po prostu w tym uczestniczyć, tak? I dlatego później został wybrany drugi papież, a więc papież Franciszek i mieliśmy do czynienia z dwoma papieżami, tak? Zresztą też symboliczne jest bardzo to, że był to chyba pierwszy taki w historii pogrzeb papieża, gdzie papież chował papieża, tak? No z reguły cały ten ceremoniał dokonują kardynałowie, wśród nich jest przyszły później potencjalny papież, ale on jeszcze o tym nie wie, tak? A tutaj była sytuacja, że papież obecnie piastujący to stanowisko, tą funkcję najwyższą w Kościele katolickim, a więc papież tutaj Franciszek, chował papieża Benedykta XVI, emerytowanego praktycznie papieża. No i też wymowny gest, tak, jeśli chodzi o papieża tutaj, znaczy gest, jakby symbolika, że papież Franciszek, który po prostu znajduje się na wózku inwalidzkim, pchany jest no, ze względu na stan zdrowia i tak dalej, żeby go nie forsować i zdrowie. Natomiast to też może symbolizować sytuację, w której znajduje się Kościół katolicki, tak, a więc przeżywa kryzys, załamanie, problemy, odpływ praktycznie tutaj, tak, ludzi, którzy wierzą w Kościół katolicki, którzy nie chodzą do kościoła. Kryzys też jeśli chodzi o powołania duchownych, tak, po prostu jeśli chodzi o seminaria, brakuje tutaj księży, brakuje praktycznie kandydatów do seminariów, na seminaria. To może właśnie symbolizować, że i zły stan zdrowia po prostu papieża Franciszka symbolizuje też złą sytuację, w której znajduje się Kościół katolicki, który też targany co chwilę jest po prostu różnego rodzaju po prostu kontrowersjami, tak? To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Być może pojawi się jeszcze druga część właśnie na temat tej symboliki, bo tych symboli na pewno było zdecydowanie więcej. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.